Cześć, witam serdecznie. Rozpoczynam serię Awaken Astral Blade. Platformówka, Metroidvania. Zobaczymy, jak to będzie z Metroidvanią, jak to będzie z tą platformówką, z tym wszystkim. Gdzieś tam tylko widziałem taki trailer odnośnie tej gry. Nagrywam to na żywo tym razem, to znaczy na żywo. Nie będę tutaj dogrywał, kurczę, poziomy trudności są. Nie będę dogrywał komentarza, tylko ten początek chcę nagrać takim komentarzem na bieżąco. Chcę sprawdzić, jak to wygląda w momencie premiery. Dzisiaj mamy październik 22 i dziś 21, dzisiaj jest premiera. Chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało za jakiś czas, czy będą jakieś patche, czy coś będą zmieniać. Poziom fabularny. Ekscytujące eksploracji, mimo że każdy poziom oferuje własne wyzwanie, wierzymy, że zdołasz się łatwo przezwyciężyć, będziesz czerpać natchnienie. Normalny. Kurczę, no po przejściu normalnego odblokujesz hardkorowy i wymagającą rozgrywką. Ten tryb z pewnością cię zadowoli. Tak, ale zawsze jeżeli są poziomy trudności, to mówię już nie raz, wybieram poziom fabularny, łatwy. Dobra, zobaczmy wstęp, jak tutaj to wygląda.
Combat Bionic Tanya from Orson Technologies, serial number OSCR-104, is requesting to speak with the commander of the command center to deliver a duty report.
This is Commander Dr. Hervius. Tanny, you report directly to me, so you can be more casual. How's it going?
<sighs> Father, I've reached the designated spot at the edge of the Darkmist rainforest. The Carpus energy index here is obviously higher than normal. I can feel it. I'm getting ready to explore further as planned.
The advanced team discovered the relic of a 500-year-old city, Yacha, hidden deep in the Darkmist rainforest and a royal altar in the city. I believe it could be the Carpus energy bursting point. Collecting data from these energy bursting points is important for Orson Technologies to further research and optimize our use of Carpus energy. You are my pride, dear Tanny. You're the only one who can complete this quest, so don't let me down. Your arms were transformed with nanomaterials when we optimized you last time, remember? The default weapon is an engineering sword, your preferred one, but you can try using different weapons later on. All right, stay safe and remember to protect yourself. Keep in touch, Tanny.
Keep in touch tani. Bardzo ładna grafika. Atak. Standardowo zawsze wracam do tyłu, żeby sprawdzić, czy coś tutaj czasami nie ukryli. Jakiś dash. O, już jest dash. I w powietrzu już jest dash. No to <coughs> nie świadczy dobrze w sumie, że już jest dash od razu. 15. Dobra, zobaczmy, co mamy w środku. Umiejętności. Jak widzicie, wszystko jest po polsku, więc dobrze, niedobrze, a raczej dobrze. Ekwipunek. Kostiumy. Proszę bardzo. Zestaw bez granic. Zestaw powrotu. Dlaczego te są szare? Zestaw bez granic i wybieramy. Zwiększa maksymalne punkty życia o dodatkowe 5%. Siła ataku, szansa na cios krytyczny. O, czyli można się... A ten jest zablokowany. Czyli mamy to albo to. Zestaw bez granic. Przedmiot kluczowy. Ok, kostiumy, ekwipunek. Ozdoby, ekwipunek. Tak patrzę pod kątem jeszcze trofeów, pod kątem platyny. Maksymalne punkty zdrowia, szybkość. To, tak jak mówię, to jest początek, więc to wszystko jest na razie dla mnie do zapoznania się. Tu mamy zdolności. Proszę udać się do bezpiecznej strefy. Ok, czyli mamy przedmioty, pozostałe. Kodeks postępowania zbiorników, wskazówki, jak się poruszać. Walka. Mechaniczny, szkarłatna kosa, świetliste strzałki. Zawsze nagrywam wciśnij R1 w locie. No i okej. Mapa. Chaotyczny las deszczowy. Winda, szyb, portale, maszyna, sklep. Czy to są znaczniki? Nie wiem. Tak, no kwadratem znacznik można zrobić. Oddalenie R2, L2. Fajnie, że są znaczniki. Wybór misji. No dobra. Pierwszy, o, mamy nowy strój. Pierwsze koty za płoty. I tak jak mówiłem, zobaczymy, jak tutaj będzie wyglądało z trofeami. Muszę o, taka sytuacja. A podwójny skok jeszcze nie ma. Skok. Ok, czyli samouczek na razie. Spadaj. A, to kot. Jaka to była gra ostatnio? Rise of the Ronin. 100 kotów, czy 99 do zdobycia. No nie wiem, czy to był kot do zdobycia, czy to był po prostu kot.
Idę na tym poziomie takim łatwiejszym, gdy zostanie spożyty. Ok. Spożyjmy nasz kostium. Czemu ten kostium się świeci? Ekwipunek. No może być tak, nie zauważyłem tego, że wziąłem owoc i z automatu mam więcej zdrowia, ale wydaje mi się, że miałem 58. Czasami jest też tak, że po prostu czegoś nie widzisz. Szczególnie na początku gry. O, pierwszy boss albo pierwszy przeciwnik. Atak. Samouczek. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Jeżeli słyszycie w tle kota, to tak, mój kot właśnie ma ochotę ze mną porozmawiać. Unik. Aha, taka sytuacja. Wrogowie ciekawie wyglądają. Plus. Na górze coś jest. A co to jest? A, wróg. Ciekawe, czy będzie jakaś, jak to się nazywa, jakiś bestiariusz. Zbieram walutę, za którą zapewne będzie można wykupić zdolności. Aha, bo jeszcze mam dasha. Brawo ja. Sztuczny stop odkryty na wyspach Horace. Horas. Sztuczny stop przekracza możliwości znanej technologii. Dobra, będziemy musieli zbadać te wszystkie przedmioty. A, zapominam o tym dashu. Tutaj to wchodzenie jest takie trochę na słowo honoru, że zresztą jej skoki są takie, ale nie ma co marudzić. Nie marudzę. Tutaj jeszcze obadam, czy na dole coś. To jest w ogóle to, nie? Taka jakby teleport. No i tak jak mówię, na początku to jest tak, że badasz to wszystko, sprawdzasz. Kapliczka.
No i jako, że gra miała dzisiaj premierę, zawsze masz taką wątpliwość, czy wszystko tu gra. Czy wszystko jest ok, czy nie ma tu jakichś rzeczy do poprawienia. Filmik. Boss. A nie, tacy. Zwykli. Po drugim i trzecim ataku w kombinacji wciśnij trójkąt, aby aktywować wzrost mocy. Okej. Drugim i trzecim ataku. Raz, dwa, trójkąt. O, panie. Raz, dwa, trójkąt. Raz, dwa i trójkąt. Cyk. Raz, dwa i trójkąt. Nie, to tam przedtem był jakiś. Raz, dwa, trzy i trójkąt. A ten w ogóle twardy jest. Dużo zdrowia ma. No raczej nie będę tutaj szedł. Co tu mamy? Gdy twój poziom życia jest niski, wciśnij, aby użyć esencji kwiatu, przywrócić 40 punktów życia. Widnieje pod awatarem. O. Co tu się stanęło? No ja wiem, że gram na łatwym poziomie, więc tutaj jakby boss od razu. Tak jak mówię, czasami mogą być już na początku jakieś błędy, nie? O i kółko, finisher. Czas jakiś, dobra. No dobra. Na razie sobie będziemy zwiedzać. Nie takie gry już przechodziłem, ale ładnie to wszystko wygląda. Może jest za prosto. Zastanawiam się, czy na tym poziomie trudności na przykład mamy trofea. Nie doczytałem tam nic, że na przykład czasami tak jest, że na łatwym poziomie nie masz trofeów. Brama zamknięta. A jak? A, właśnie, nie ma ataków do góry. No i jak wygląda... O, coś tu mamy. Nie, to tu. Tylko to nie są kostiumy, tylko tu. A, właśnie. I tu mamy stop Karpas. A, to jest ten sztuczny stop. Dobra. Ale mapa teraz, mapa wygląda tak.
No i znacznik. O, dobra. Czyli to są znaczniki. Czyli tu teoretycznie, jeszcze powiem, że jakiś taki skrót do mapy. Tu teoretycznie mógłbym zaznaczyć, kurde, że tu mamy, a jak to zaznaczyć? Że tu jest, tu są zamknięte drzwi. Wow. Standardowo trzeba będzie się nauczyć. O, tu jeszcze jakiś motyl. No fajnie to wygląda. A, dobra. I już po drzwiach. Więc ten nasz znacznik w tym momencie jest niepotrzebny. Strona notesów, zapiski, detale. No, sorry. Nie czytam z reguły tego wszystkiego. Czasami właśnie w tych grach, Metroidvaniach jest taki trochę przerost. Tutaj zastanawiam się, czy jest jakiś sekret. No ogólnie drzwi się na dole otworzyły i wiem, że tam trzeba pójść, ale też widzę, że tu coś jest. Zwiększa siłę ataku. Okej. Co tu się stanęło? Tak. Okej, tu mamy tą bezpieczną strefę. Mutanty wrócą do życia. Już kiedyś tak w jednej grze zrobiłem, bo tam przecież wielu rzeczy jeszcze nie zobaczyłem. Czas gry mamy 9 minut. Poziom trudności. Złoty, esencja kwiatów kolbowych 3 z 3. Eter 1211, ekwipunek. Umiejętności to mamy tu, ekwipunek mamy tu. Odejdź. Tak, tylko czy tu jest na przykład jakaś szybka podróż? Zapisz. Ach, no to jest właśnie ten ból, jeżeli gdzieś tam za szybko w pewnym momencie pójdziesz. A może tutaj akurat jest winda, która mnie wciągnie do góry, ale tu znowu, czy mapę zawsze można i tylko można w ten sposób zrobić? Tutaj przydałoby się jeszcze pozwiedzać. Być może wszystko tam zrobiłem, ale czasami jest... O, spoko. Czy to przypadek?
Nie, bo na touchpadzie jak naciśniemy, a to po prostu się uruchamia to. Czasami jest tak, że mamy jakiś przycisk, ale tutaj na razie nie odnajduję. O, coś tam było, zbadaj. Zbadaj. Okej. Trzy wielkie ślady szponów, czyli ogólnie idziemy do bossa. Nie, no spoko. Trawa. Ocenia twój atak i stawia ci wyzwanie. Im mocniej ją zaatakujesz. O, tu jest DPS. Okej. No to tutaj można trochę nazbierać eteru. Nie wiem, czy są jakieś ściany z sekretami. Na razie zbieram wszystko, jak leci. Muszę obadać też jakieś ewentualnie mapy. Będę się starał właśnie wszystko zdobyć. Zobaczę, czy tu są jakieś, nie wiem, questy do zrobienia poboczne. No, jako że Enotrię przyszedłem, dokończę tylko tam z filmikami. Unik. Okej, unik nie chroni mnie. A jak tam wejść? Podwójny skok. Podejrzewam, że tu będzie boss i po nim dostanę podwójny skok. Takie są trochę przeskoki z tym obrazem. Unik nie chroni mnie przed żółtym atakiem. Skorpion chaosu. Już gdzieś widziałem w jakichś grze tego typu jakby. A życia mu zabieram? A, bo mam w plecy musi dostawać. Czy ten gościu ma dwa paski zdrowia? Aha, i jak ja to... Aha, dobra, do góry. No i to był taki super cios. Widziałeś, gościu? Ojej. Nie, no ogólnie nie ma tu problemów, nie?
Co teraz się stało? Zbiłem jego jakby taki jeden pancerz. Teraz on wybuchnie, czy przeistoczy się? No słabo by było zginąć. Przypominam, poziom fabularny, więc nie ma się czym chwalić, ale też <laughs> o kurde. Tak. Życie trzeba przywrócić. <clears throat> No mimo że fabularny, skupisko energii. Tutaj jest przedmiot. I przydałoby się tu zaznaczyć to. Na razie błądzę, ale tu zaznaczyć jako, nie wiem, tak. A potem tu wrócić. Czy to jest zdolność? Tak jest, podwójny skok. Mam trofeum, czyli trofea zdobywam. Ale zanim tam, to pójdę tu. Proszę bardzo. Cyk. Kiedy zostaje spożyty? No wydaje mi się, że tak, mam 63, czyli automatycznie spożywam. No i w tym momencie na mapie to już jest niepotrzebne. Zastanawiam się, czy w tym momencie mógłbym wejść tu i czy na przykład mogę się tu przenieść, ale chyba nie. No to dobra, pierwsza zdolność. Cały czas się zastanawiam, czy tu są jakieś ukryte ściany. I mamy tu, tak, checkpoint, save point. 15 minut gry.
Ekwipunek. Tutaj jeszcze błądzę na razie. <clears throat> Ale dobra. O! Więc tak są sekrety pochowane. A na mapie? To widać? Nie. Stara wartownia. Las deszczowy ciemnej mgły 23%. Ok, czyli to jest ogólnie las deszczowy. Oddalenie mapy. O, tutaj ile mamy rzeczy z boku. No dobra. Ciekawe właśnie. Ach. Znajdź zaginionych żołnierzy. Nowa misja. Tu zbieram jeszcze rzeczy, ale tu mogę gdzieś pójść. Skraj. No i dobra. Raz, dwa i dash. Winda. Tu jakby sekret był. Dobra, mamy windę, możemy ją podciągnąć do góry. Ale jak wjechać? Okej, w ten sposób. I tu jest jakiś tajemniczy przedmiot. Zwiększa gęstość energetyczną systemów nanobroni o 10. No trzeba będzie trochę tutaj się pobawić. I tu chciałem zobaczyć. Jest, udało się. No trzeba, a jest nawet strzałka zrobiona z tych koralików. Tam jakaś platforma. O kurde. <laughs> Zły skok. Się spieszę. Człowiek jak się spieszy, to się nie udaje. Kurde, dobra, ale jest pomysł. No i znowu pospieszyłem się. Taka historia.
Wysuwaj się. Kurde. Jak widzicie, cały czas stąd startuję. Chyba nie tracę zdrowia. Czasami jest też tak, że okazuje się, że jakby za wcześnie jest ten cały manewr. <coughs> Że na przykład, ale tu coś jest. To jest zakręca, więc tu jest po prostu jakiś cenny przedmiot do zdobycia. I na pewno jest na to jakiś po prostu sposób. No, po prostu wejść tu. A niekoniecznie skakać tam. Zwiększa obrażenia. Ekwipunek. Ok. Wizjer taktyczny. Dobra, niech mu będzie wizjer taktyczny. Zastanawiam się, czy tam coś jest jeszcze. O, można... A, jest coś, kurczę, dobra. Można przesuwać kamerę gałką, więc super. Cenna rzecz. Patrzcie na to. Sztuczny stop. Dobra, na razie nie wiem, o co tutaj chodzi. 63 miałem, więc jest 69. Znowu sekret, którego nie widać. I teraz przeszedłbym na drugą stronę. No i pozostaje chyba tylko spaść. No dobra. Pierwsze koty za płoty. Zapisz 69. Trochę znalezione. Także na pewno tą serię też pociągnę 1 do 1. Zobaczymy, jak będzie z platyną, ale myślę, że się uda. Tyle. Słyszymy się oczywiście w kolejnym odcinku z tej serii.